Cześć! Jak już wiemy, czym jest Bitcoin, no to może warto porozmawiać o tym, czym jest Ethereum. Ethereum jest to obecnie największy pod względem kapitalizacji altcoin, czyli alternatywny coin, to znaczy inna kryptowaluta niż Bitcoin. Aktualnie kapitalizacja Ethereum jest drugą co do wielkości na całym rynku krypto. I o co chodzi w ogóle w Ethereum, dlaczego osiągnęło taki sukces wielki? Ethereum jest przedstawiane jako jeden wielki komputer, natomiast ja w głowie obrazuję to sobie jako system operacyjny, na przykład jako Android czy iOS. Jest to środowisko, które umożliwia tworzenie zdecentralizowanych aplikacji, czyli tak jak na Androidzie można tworzyć jakieś aplikacje, tak na Ethereum też można je tworzyć. Tylko na Ethereum językiem programowania jest Solidity, a opłaty transakcyjne, czyli jakiekolwiek ruchy, które ma wykonać ten smart contract, nosimy w Ethereum. Ethereum dzieli się na WEI. Teraz jeden Ethereum jest to bardzo dużo WEI. Przyjęło się ogólnie, że te opłaty podaje się w jednostce Gwei, czyli gigawei, i to informuje nas, jaką opłatę będziemy musieli ponieść, jeżeli będziemy chcieli przesłać Ethera po tej sieci. I teraz jeszcze najważniejsza wiadomość. Tak jak wcześniej mówiliśmy, Bitcoina można wykopać jedynie, no albo kupić go od kogoś innego. Jeżeli chodzi o Ethereum, to kiedyś również działało ono na konsensusie Proof of Work, czyli transakcje były potwierdzane przez górników i to górnicy otrzymywali Ethereum wraz z każdym nowym blokiem oraz opłaty za potwierdzone transakcje. Natomiast niedawno Ethereum przeszło bardzo dużą aktualizację, przez którą zmienił się sposób potwierdzania transakcji i teraz górnicy nie podpisują tych transakcji poprzez kopanie Ethereum, tylko poprzez posiadanie tych Etherów i tak zwane zastejkowanie je na sieci. I co to jest to stejkowanie? W bardzo dużym skrócie, jeżeli ktoś ma 32 Ethery, to może wesprzeć sieć, czyli utworzyć taki węzeł, takie miejsce, które będzie zabezpieczać tą sieć i będzie również potwierdzać transakcje. Powstało też wiele rozwiązań, dzięki którym nie musimy mieć tych 32 Etherów, możemy mieć mniej i połączyć się z innymi osobami po to, aby stworzyć ten węzeł i razem z nimi potwierdzać transakcje w sieci Ethereum i podtrzymywać tą sieć, zabezpieczać ją. Natomiast nie o to chodzi. Chciałbym tylko, żebyście w tym odcinku zrozumieli, że Ethereum jest czymś innym niż Bitcoin, ponieważ na Ethereum możemy tworzyć zdecentralizowane aplikacje, różne gry i jest to główna różnica między dwoma aktualnie największymi kryptowalutami na świecie. I jak sami zauważyliście, jeżeli na Ethereum powstaje jakiś projekt, no to nieważne, czy ta aplikacja osiągnie sukces, czy nie, ona, chcąc stworzyć na Ethereum, musi zainwestować w Ethereum po to, żeby w tym ekosystemie uiszczać opłaty. I teraz jeszcze Ethereum jest coinem i Bitcoin również jest coinem. Natomiast jeżeli na Ethereum tworzy się jakaś aplikacja, to ona już nie jest coinem, ponieważ jest aplikacją utworzoną na głównym łańcuchu. Na głównym łańcuchu płaci się Etherem. To jest główny coin tego blockchainu. Natomiast na tym głównym blockchainie powstaje jakiś inny projekt, powstaje jakiś system na przykład udzielania pożyczek i on się nazywa pożyczka. To jego twórcy mogą na przykład stwierdzić, że opłaty, które są ponoszone w tym projekcie, uiszczamy za pomocą tokenu i ten token na przykład nazywa się również pożyczka. I jak widzicie, to już jest token, a nie coin. Coin jest na głównym blockchainie, na głównym łańcuchu, a jeżeli jakiś projekt powstaje na głównym łańcuchu, nie ma swojego głównego łańcucha, tylko powstaje już na jakimś łańcuchu, to taki projekt ma jedynie swój token. Nie ma swojego coina, ma swój token. Oczywiście on w przyszłości może utworzyć swój oddzielny łańcuch i wtedy będzie miał swojego natywnego coina na swoim blockchainie. Natomiast jeżeli powstaje na łańcuchu bloków innej kryptowaluty, na przykład Ethereum, to ten projekt ma tylko swojego tokena. I najczęściej tego tokena na samym początku, gdy projekt powstaje, można kupić właśnie za Ethereum. I oczywiście ten projekt pożyczka można sobie tłumaczyć jako jakaś aplikacja, która powstała na systemie Android czy tam iOS, a tego iOS-a czy Androida można sobie w głowie tłumaczyć jako całą sieć Ethereum. Natomiast wiedzmy, że ona jest zdecentralizowana i każdy może wspierać tą sieć. Nie powiedziałem oczywiście najważniejszego, za to, że my zabezpieczamy tą sieć i przy okazji potwierdzamy te transakcje, otrzymujemy nagrodę i to właśnie jest zachęta dla ludzi, aby stakeowali Ethereum. Co jeszcze można dodać, to fakt, że Ethereum nie ma czegoś takiego jak ustalona inflacja czy ustalona podaż. Nie mamy tak jak w Bitcoinie, że Bitcoina będzie 21 milionów i nigdy więcej. W Etherze tego nie ma. W poprzedniej wersji Ethereum, przed tą aktualizacją, o której wspominałem, było tak, że co blok powstawało nowe Ethereum. Teraz ten model się trochę zmienił. Nie ma górników, a ludzie, którzy zabezpieczają sieć, czyli ci, którzy stakują Ethereum, dostają wynagrodzenie w postaci procenta, natomiast transakcja jest obarczona opłatą, tylko ta opłata nie trafia do stakujących, tylko zostaje spalona. Oznacza to wysłanie tych etherów na adres 0. One przepadają na zawsze i nie można już ich odzyskać. I to właśnie jest bardzo ciekawe w Ethereum, że im więcej transakcji jest wykonywanych na sieci, tym więcej etherów jest spalonych, czyli znika z obiegu. Jest pewien poziom, który gdy przekroczymy, to Ethereum staje się deflacyjne, czyli mniej nowych coinów zostaje przekazanych do osób, które wspierają sieć, niż tych coinów, które zostają spalone podczas powstawania jednego bloku. I tak się właśnie ostatnio dzieje i to jest bardzo duża zachęta dla osób, które zainwestowały w ten projekt, wierzą, że będzie się to rozwijać, ponieważ zauważcie, że cena na przykład bitcoina rośnie, mimo że z każdym nowym blokiem pojawiają się nowe bitcoiny, tylko co 4 lata jest ich coraz mniej, O tym mówiłem w poprzednim odcinku odnośnie halvingu, jeżeli go nie widziałeś, serdecznie zapraszam. Natomiast wracając do Ethereum, aktualnie jest taka sytuacja, że jest tak dużo transakcji na sieci Ethereum i dochodzi do tego, że mniej Etherów się pojawia niż jest spalonych, czyli ogólna ilość Etherów w obiegu maleje. A jak wiadomo, jeżeli czegoś jest coraz mniej, a coraz więcej osób jest tym zainteresowanym, no to zgodnie z zasadą popytu i podaży cena takiego aktywa powinna rosnąć. Oczywiście pamiętajcie, nie są to porady inwestycyjne. Jeżeli pojawiły się jakiekolwiek pytania odnośnie projektu Ethereum, zapiszcie je w komentarzu, a ja zapraszam Was już do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!